Niestety wszystkie kijanki Sportage okazały się benzynami. Kto pytał ostatnio, że czwórkę kupimy w tej budzie? Obawiam się, że, że są cholery droższe. To troszkę tanich sztuk. Tanich oprócz pana Żabki, pani Żabki. Pytanie, czy Skoda Rysy jest panem czy panią Żabką? Oszukamy komuś w manualu. Tutaj niestety dyskwalifikacja, bo Power Shift czy Power Shift? No, zacnie pokitowane, tylko szpachla pięknie. Pięknie siedzi, jednak warto by to jeszcze było szlifnąć. Kombik, kombik. Te wiem, czyje są, bo jemu się na placu nie mieszczą. Leopold z Konstantynem. Konstantynopolitańczykiewiczówna. Prościzna. Pasior. Na ładnej lampce. W panoramie skubany. Daj pan popatrzeć. W dwunastym roku. W automacie. W tempomacie. W grzanym fotelu. Przyjemne sztuki. Przejdźmy dalej. Halo? Guten Morgen. Ta ma lampę ładną. Ta pasaciora. To jest też w panoramce ładny, skubany. Bo pytacie cały czas o Passaty, tu jest jedyneczka, czyli wiadomo, że dwudziesty pierwszy. Żartowałem. Lusterko grzane i chowane. Dobrze wygląda. Parktronik przód, tył. Lampa. Uwaga, bo cofa. I cię przejedzie. Dżipek, dżipek. Rzadkość. Jeszcze niedawno u nas na Bielsku pod Fiatem stały takie jako nówki w salonie Fiata. Ciekawe. Fiat zlikwidowany, Bielsko-Biała. Jakieś mają lufy do czołgów robić, kurde.
Q pięć na napędach. S-Line, czy raczej tylko fotele takie prawie jak S-Line'em. Żeby się nie pieprznąć, bo trzeba uważać. Ładny polifcik. trzysta osiem C C w kabriolecie. Mazdeczka mała, zgrabna trzy. Upsa! Jest tego towaru dzisiaj mnóstwo. Zobaczmy tą, bo ktoś pytał, żeby była biała, ale to jest polift, nie mamy tyle kasy. No chyba że jest tania. Nie jest jakoś wypasiona szczególnie, chociaż grzana kiera, grzane siedzenia, nawigacji nie ma, jeden cztery turbo. Dwunasty rok. Tylko za trzy i pół nam nie oddają tego, chociaż... Co tu ma Chorwat do tego? Korczula, tu się wakacjowała w tym roku, na samym tu szpicku. Vela Luka. A jechaliśmy oczywiście stąd. Czarnogóra, Albania, Grecja, Peloponez, Korynt, Nafplio, Ateny. A co wam będę Big Benny opowiadał? To wszystko jest na YouTubach i na... Co ja to jeszcze mam tam? Na Facebookach. RAV cztery. Sporo was? No sporo. Niewielu z was pyta, ale Japończyki są oczywiście w mniejszości. Bo pytacie o nie w mniejszości, bo większość chce auto jakie? Niemieckie. Sprawa jest oczywista. Drodzy Państwo, malutki niemiecki komisik za miastem. Piąteczka w M-pakiecie. O, zazwyczaj mają cenę, a tutaj, tutaj sprzedane. Skoda Superb w panoramie. Zobaczmy, zobaczmy, co tu się dzieje. Panoramka, piękna sztuka. Już chciałoby się mówić, że w S-Line, a to jednak, jednak wersja wypasiona, fotele w prądzie z pamięciami. Co kosztuje? siedemnaście dziewięćset euro. siedemnaście, siedemnaście pięćset, przepraszam. dziewiętnasty rok, sto pięćdziesiąt trzy przebiegu. Pasacik poliftowy, czyli ten zderzak ma już po osiemnastym, dziewiętnastym roku. szesnaście i pół euro kosztuje. Dwulitrowy D S G, dwudziesty rok, kwiecień, sto siedemdziesiąt przebiegu, sto dziewięćdziesiąt mocy.
Takie są rzeczy u pana Alika. Kolejna Super B Insignia w nowej budzie w pakiecie O P C. Bo wydeszki. Czy jest na nowej Insignii cena? osiemnaście euro za dwudziesty pierwszy rok. sześć dik przebiegu, dwulitrowy diesel w automacie, w nowej lampie sto siedemdziesiąt mocy. Takie rzeczy, takie rzeczy.
Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.